Jest mi naprawdę bardzo przykro, ale dyrektor do spraw innowacji SWIFT stwierdził, że banki nie zaufają Ripple i X R P. Tom Zschach otwarcie stwierdził, że banki nie chcą uzależniać się od, jak to określił, szyn konkurenta, czyli od infrastruktury należącej do Ripple. Co więcej, Amerykańskie Stowarzyszenie Bankowe zaapelowało do regulatora o opóźnienie decyzji w sprawie nadania Ripple federalnych licencji bankowych, powołując się na poważne obawy. Mówią, że Ripple jest niebezpieczne i zbyt mało przejrzyste. Znany niezależny analityk ukrywający się pod nickiem Pumpius uważa, że banki robią to celowo. Celowo rozpowszechniają negatywną narrację, otwarcie krytykują Ripple oraz utrudniają im zdobycie licencji bankowej, żeby wywołać panikę i obrzydzić ludziom ten projekt. Wszystko wskazuje na to, że wielkie, potężne banki naprawdę boją się X R P. Żeby znaleźć odpowiedź na pytanie, dlaczego tak jest, musimy cofnąć się do dwa tysiące dziewiętnastego roku, kiedy to założycielka Custodial Bank, Caitlin Long, powiedziała kilka słów prawdy o branży bankowej.
There's a tremendous amount of trapped capital in corporate America, in, in corporate balance sheets around the world because of latency in the payment system. What I mean by that is that banks don't want to be overdrawn in their cash management accounts, right? Because that means they have, they're lending money. And the vast majority of companies are not investment grade companies. They'd be happy to lend money to Johnson and Johnson, but they're not happy to lend money to a you know, small company that happens to be doing business in ten countries around the world, right? They're gonna make that company trap cash in its bank accounts so that they're never overdrawn. That trapped cash is a huge drag on the economy. And if we can speed up settlements in payments, that's gonna free up a tremendous amount of cash. In my opinion, that's a much more, that's a much bigger advantage than the um, repatriation, which everybody's fighting so hard for in the tax code. Forget repatriation, let's speed up payments to make them same day or at least T plus one in foreign exchange. That's gonna free up a tremendous amount of cash for multinational companies, and, uh, and the velocity of the capital on their balance sheets will improve. That makes everybody uh, better off.
No właśnie, i wszyscy na tym skorzystają, wszyscy poza bankami. Dlaczego? Bo banki żyją z prowizji. Każde opóźnienie, każda prowizja, każdy spread na kursie wymiany to pieniądze, które firmy i zwykli ludzie oddają bankom. Przelew międzynarodowy przez system SWIFT potrafi kosztować od trzydziestu do nawet pięćdziesięciu dolarów. Do tego trzeba czekać kilka dni. A X R P robi to niemal za darmo i to w kilka sekund. Według Banku Światowego tylko z samych Stanów Zjednoczonych w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku wysłano w przekazach pieniężnych aż dwieście miliardów dolarów. To gigantyczny i to naprawdę gigantyczny strumień gotówki, na którym banki i pośrednicy zarabiają miliardy. Western Union czy MoneyGram przez lata zarabiały chore pieniądze na tym, że imigranci płacili kilkanaście procent prowizji, żeby wysłać pieniądze swojej rodzinie. Ripple pokazało, że można zrobić to bez dodatkowych opłat. Dla banków i pośredników to oznacza po prostu koniec dotychczasowego modelu biznesowego. Nic więc dziwnego, że instytucje finansowe mówią wprost: nie ufamy X R P. Oni dobrze wiedzą, że pieniądze zaczną płynąć poza nimi, zrobi się boczny strumień, a ich rola i co za tym idzie ich zyski po prostu zaczną się kurczyć. A jeżeli ty również z jakiegoś powodu chciałbyś przyłożyć swoją cegiełkę do tego, żeby źli banksterzy zarabiali odrobinę mniej, to możesz kupić dla przykładu X R P korzystając z oferty giełdy M E X C, która oferuje wyjątkowo niskie prowizje oraz dla chętnych możliwość skorzystania z wysokiej dźwigni. W opisie znajdziesz dedykowany link, który da Ci dodatkową zniżkę na opłaty transakcyjne. Ale wróćmy do tematu. Smoke, badacz kryptowalut, twierdzi, że połączenie X R P ze standardem I S O dwa zero zero dwa dwa może drastycznie zmniejszyć koszt i opóźnienia w płatnościach transgranicznych. Dla przypomnienia, I S O to globalny standard wymiany danych finansowych. Jego celem jest ujednolicenie formatu, dostarczenie szczegółowych i maszynowych czytelnych informacji, ograniczenie błędów, przyspieszenie rozliczeń, no i oczywiście spełnienie wymogów regulacyjnych. Ten system jest wdrażany przez banki centralne, ale również izby rozliczeniowe i tworzy taką globalną sieć płatniczą. A jak już ustaliliśmy, X R P umożliwia błyskawiczne i bardzo tanie transakcje, dlatego świetnie nadaje się do rozliczeń międzynarodowych. Takie połączenie rzeczywiście mogłoby rozwiązać kluczowe problemy globalnych płatności, czyli wysokie koszty, opóźnienia i niespójność danych. Ale nie może być jednak tak pięknie. Żeby taki system działał, potrzebne są duże inwestycje technologiczne ze strony instytucji. To akurat nie jest wielki problem. Prawdziwe wyzwanie to szeroka akceptacja w sektorze bankowym. Ale o jedno raczej możemy być spokojni. Ripple nie przestanie zabiegać o licencję i o akceptację w sektorze bankowym. Pomalutku, po kawałeczku będą odkrajać sobie coraz większe kawałki tego tortu. Zresztą, posłuchaj tego, jakie nastawienie ma Brad Garlinghouse, C E O Ripple.
You still want a banking license, right? Even though you have this deal with, with B N Y.
Well, yes is the short answer. We don't. We have pursued uh, and requested application to apply for an O C C license as well as a Fed master account. We think that the key here for crypto and the kind of decentralized finance, as many people call it, Ripple has been building bridges between traditional finance and decentralized finance.
The world isn't gonna be taken over by crypto. Instead, we think about how do we take the best of what crypto brings in facilitating faster, cheaper transactions and bring it to traditional finance. That's been at the heart of what Ripple has been focused on from the beginning. This is a step towards that, and certainly getting an O C C license. For those that have said that the crypto world wants to be unregulated, whatever, the opposite is true. You know, I'm here in Washington in part, as, as you referenced, uh, there's a Senate Banking Committee hearing today. We are advocating as an industry to be regulated. And those that, like Ripple, who have stepped forward and said, we want to get an O C C license, in addition to the licenses we have with the New York Department of Financial Services, it only continues to augment that very robust, very compliance-first, trusted partner so that we can continue to use these technologies to benefit consumers and businesses alike.
Brett?
Banki mogą się bać X R P, mogą opóźniać, mogą krytykować, mogą podkładać kłody. Ale jedno jest pewne, świat finansów zmierza w stronę cyfryzacji i tokenizacji. Ripple już dziś buduje mosty pod przyszłość. To, czy banki zdołają zatrzymać ten proces, to inna kwestia. A może paradoksalnie, same będą musiały sięgnąć po takie rozwiązania. Pewne jest tylko to, że rewolucja w systemie płatniczym już się zaczęła i bardzo możliwe, że X R P odegra w niej główną rolę. Bardzo możliwe jest również, że projekt, z którym łączony jest C Z, założyciel Binance, będzie na językach wszystkich jeszcze przez długi czas. Aktualnie jest szansa, aby załapać się na airdrop, dlatego koniecznie zobacz ten film.